Stadion przy ulicy Oporowskiej gościł w piątek 27 marca reprezentację Polski w piłce nożnej. Proszę jednak nie doszukiwać się tutaj gwiazdy drużyny, którą wszyscy znamy z telewizji. Reprezentacja Polski w blind futbolu przygotowuje się do Mistrzostw Europy w Anglii, które będą rozegrane w sierpniu tego roku. Jak niewidomi radzą sobie z tą dyscypliną sportu?
Blind football różni się tym, że po prostu <laughs> nie widzimy tej piłki, mamy zasłonięte oczy, piłka posiada dzwonki w środku i jest cięższa. Gra pięciu zawodników, czterech w polu plus bramkarz, no i przewodnicy. Przewodnicy kierują nas na bramkę przeciwnika.
Małych kłopotów przysporzyły zawodowym piłkarzom opaski na oczach. Mimo że piłkę słychać, zgubić ją to żaden wyczyn. Jak się okazuje, podobne ćwiczenia wykorzystuje się w profesjonalnej piłce nożnej.
Znaczy nie, no próbowałem kiedy się dokształcałem i robiłem tą licencję dla junioren UEFA licencji i mieliśmy zajęcia i to właśnie były wykorzystane do tak zwanego budowania wspólnego zainteresowania, czy to można wykorzystać w team buildingu, gdzie jeden właśnie z partnerów, czyli dwóch uczestniczyło w takim ćwiczeniu, jeden miał właśnie oczy zasłonięte, a drugi prowadził go po boisku i opowiadał mu historię życia. Także uważam, że bardzo, bardzo ciekawe rzeczy.
Awans do Mistrzostw Europy w Anglii nasza reprezentacja wywalczyła, jak przyznał sam szkoleniowiec, tylnymi drzwiami. Czesi zrezygnowali z wyjazdu, więc awans dostała reprezentacja będąca w rankingu tuż za nimi, czyli Polska. W naszym kraju blind football dopiero raczkuje, ale wystarczy wybrać się za naszą zachodnią granicę, by zobaczyć, jak popularny może stać się blind football.
Samą piłką zajmuję się od końca 2010 roku. Wtedy padł pomysł i zaczynałem od nowa. Sam będąc i po AWF-ie, i piłka jest moją pasją życiową.
I wtedy w Polsce to był nowatorski pomysł, nie było w ogóle.
Nie wierzyłem. Tak, ja nie wierzyłem, że można, mimo tego, że ja 20 parę lat już pracuję z niewidomymi, nie wyobrażałem sobie, jak to zrobić bezpiecznie, jak oni mogą grać bezpiecznie, bo to jest chyba najważniejsze, żeby było bezpiecznie. Jak pojechałem, to mi się otworzyły oczy, zobaczyłem i zaczęliśmy grać jeszcze zanim UEFA nam dało sprzęt.
Startuje także zbiórka dla niewidomych piłkarzy. Brak pieniędzy to największy kłopot reprezentacji Polski w blind footballu. Poziomem sportowego zaangażowania i ambicją dorównują jednak najlepszym reprezentacjom w swojej dyscyplinie. W sierpniu z pewnością jeszcze usłyszymy o nich wiele dobrego.